Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka najlepszych sposobów na wygranie gry.
Co mi się zbagowała lotnia?
Nagrywa się?
To fajnie. Lecimy sobie na początku tutaj. Już mam kroki, więc ktoś tu poleciał.
Lotnia mi się
Weźcie, adoptujcie bota.
Tak, bo on daje X-raya co chwilę.
No, X-raya.
Ja to dzisiaj widziałam na ety.
Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, to jest najlepszy kanał na świecie.
Mój też!
Mówisz prawdę, mówisz prawdę.
Ja mam dwa. Ja mam 201 subów, a Rollasek tylko 94.
Zanim obejrzycie filmik do końca, dajcie łapkę w górę i subskrypcję i lecimy.
Dam łapkę w górę, bo subskrypcję już mamy.
I typ. Dead.
Patrzcie, jakiego ma majma, widzicie? Ty ja mam zero ammo, a tu leci raz gościu, nie? Czekaj, skilluję go.
A czemu ty...
Tak.
Ja potrafię
Intensywne
Daj ammo do pompy.
to.
lutowanie. Ej, typu, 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 typu. Dojeżdżamy w tym meczu, dojeżdżamy w tym meczu. Intensywny aim. Chłopaki, mój aim jest najlepszy w tej grze, nie?
Jak? Dead.
<laughs>
Bo ja już 3 kile zrobiłem.
Mój aim jest lepszy od waszego. Wierzcie mi.
Ej, dajcie ammo do M-ki i do pompy.
Pierwszy sposób to było, że lecimy tutaj i adoptujemy bota, a drugi sposób jest ten domek.
Ta to jest full kewa. Widzowie, mój kanał się rozwija.
Jak widzicie, tutaj jest full kewa, jak zrobimy sobie tak, to pyk, magiczna ilość kewa przybyła na nasze konto. I zasubskrybujcie kanały moich kolegów, link w opisie.
Tak.
O, dzięki, że zrobiłeś promo mojego kanału.
Trzeci oto sposób jest na tej miejscówce, jak jesteśmy na górce, na tej miejscówce, gdzie jest full kewa, to tutaj mamy grotę, w której jest bardzo dużo lutu. Jak wejdziemy sobie tutaj, no to to nie jest koniec, nie? Jak sobie pójdziesz dalej, to też to nie jest koniec, niby koniec, ale jak rozwalisz tą skrzynię, to dalej też jest więcej skrzyni, rozumiecie? To jest OP miejscówka, nie?
Widzowie, to scam.
Widzicie? I bot zadziałał i nam dał wallhacka.
Widzowie, to jest scam.
Polecam.
Nie wchodźcie tutaj, bo można dostać bana. Żartowałem tylko, to jest dla żartów. Jestem takim żartownisiem. Płacą mi za to.
Epic Games mi powiedziało ostatnio, Epic Games mi wysłało na e-maila, że jak zasubskrybujecie kanał Jana Skorupskiego, to dostaniecie bana w Fortnite.
Żartuję! Przecież to nieprawda. Subskrybujcie, widzowie.
I magicznym sposobem, jak jesteśmy tutaj, to wchodzimy tutaj i tam, gdzie na początku byliśmy, tutaj o, to idziemy tutaj i tutaj jest jump pad. My już się tam pojawiamy. Pyk. Jump padem lecimy sobie na tą oto miejscóweczkę. Zabijamy bossa. Wchodzimy do sejfu.
Wiesz, że ja ci M-kę jeszcze ukradłem?
Zabieramy snajpę.
Zabiłem bota drugiego.
Lutujemy.
Rollasek!
Co?
Chcesz M-kę?
No.
Rollo.
To trzymaj, ja będę miał medalion.
Gdzie wy jesteście?
Wskakujemy do rynny.
Daj ammo do tego, do snajpy. Rollasek.
Gdzie ty rynny widzisz?
Wskakujemy do autka.
Rollasek, daj ammo do snajpy.
Ej, bo ja mam tu dwóch typów.
Bo ja mam 0.
Dlaczego?
Chodź! Do snajpy.
Ej, słuchajcie, pomóżcie.
Ja też mam mało.
Snajpy do snajpy. Aha, dobra, a ja mam 0. No weźmy mu, pomóżmy Mondeda.
Od czego dedłeś?
No, zabił mnie jeden typ.
Intensywne pomaganie naszego, intensywne rezowanie. Intensywne zabijanie. Intensywne zabijanie V2.
Headshot snipe! Headshot snipe. Huu.
Branie karty. I rezujemy przyjaciela.
Nie rezujemy przyjaciela, bo on jest botem.
Nie jestem.
Widzowie, jeśli macie w teamie bota, to nie rezuje się takich ludzi. Rezuje się na przykład takich pro playerów jak Rollasek.
Zrezowaliśmy kolegę.
Sfrizowaliśmy? A! Ej, zaczekajcie, zaczekajcie.
I jedziemy na medalion.
Uciekamy szybko. No. Ej, no.
Ja to przyspieszę, jak coś, ja to przyspieszę. Medalion, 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 medalion. Patrzcie, i oto i takim sposobem trafiamy snajpę.
No chyba nie.
Ale snajper!
Headshot snipe.
Dead. Ale to ode mnie dead. O, kolejny medalion.
Ale ja dałem headshot snipe.
Kolejny medalion. Widzowie, kolejny medalion. Headshot snipe.
Ej, zaczekajcie tam na mnie.
Headshot snipe dla Goku. I to jest gra!
Drip Goku, Supreme, ubranka. O!
Daj mi, bo ja mam 3 ammo do snajpy.
Okej.
Tylko ci masz problem.
Dzięki. I? Ej, patrzcie, co ja mam. Widzowie, patrzcie, co ja mam. Oddaj to, Rollasek.
Oddaj mi SMG!
Dobra, ale oddaj mi medalion mój.
<laughs> Lecimy na kolejne medaliony.
Mam.
Typy, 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 typy.
Du, du, du.
Snajpy mają, snajpy mają. Prawie dostałem snajpkę w główkę.
Wow, ale chłop ma aimo, ale chłop ma aimo.
Dostał?
Weź pomóż, żeby mnie nie dobił. Nie.
Dobił?
Rollasek.
Ale ja też mam, chłopie, gości.
Weź ich zabijcie, medaliony mi zabrali.
Dawaj, spamimy ich, spamimy ich!
No weź raszujcie, no. A nie jak dzieci.
No, próbuję coś tam.
No weź mi pomóż! Jesteś do... Filmik do niczego.
Uciekam!
A moja karta!
Wezmę, wezmę. Uciekanie.exe. Nie. O, typy, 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 typy.
Chłop ma 0 killi.
Kto ja?
Nie, ten typ co z nami gra.
Weź medalion, pójdź tam po tego medaliona, dostaniesz keciuta.
Co?
A,
Gadam po moim języku, więc go nie zrozumiecie.
ja go rozumiem.
Lecisz to mam medalion. Skubany.
Aha! Trudna bitka, co?
No.
Szybko, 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 szybko.
Także widzowie, umieramy! Tak się kończy gra, ten sposób działa, ale nie w trójkach. Tylko duo on działa. Jeszcze z botem.
Podnoszenie medalionu. Podnoszenie kart moich kolegów w teamie.
A moje co, nie weźmiesz?
Wezmę.
Posłuchajcie speed upu mojej piosenki, jakby nie, kogoś piosenki. I ten, Tom Snow, on mi napisał w ogóle komentarz, ale to jest mój speed up.
Nice!
A normalnie ta piosenka brzmi tak, od Tom Snow. Snow. Snow.
No więc ja jej przyspieszyłem, a na ten Tom Stone napisał komentarz.
Rezowanie razy dwa. Rezowanie razy dwa.
Ojej.
Pójdźcie sobie po lucik.
Pikachu!
Widzowie, wy nie jesteście tacy dobrzy. Wy na bank nie zrezujecie swoich kolegów dwa razy w jednym meczu.
Samolot.
Daburi! Weźcie sobie tutaj rzeczy.
No, ale nie. Powiedz mu coś, że mnie nie tegował.
Pilnuj go, pilnuj go. A.
Chciałem sobie tylko muzykę Flosa puścić.
Dawaj na tych medalionów, co tam są.
Nice.
Widzowie, i takim oto sposobem wygramy grę. Albo nie.
Jak ja kocham muzykę Flosa.
A JBL.
Dawaj, lecimy, lecimy na tych typów.
Chłopie, albo wiesz, jakie mają są najlepsze muzyki do odsłuchania w Fortnite? Flosa i tego, Flosa i takie jeszcze jednej emotki.
Dead!
Greedy?
Nice. Nie.
Dead!
TGL?
Dead!
I tego. Mityczny.
Odzyskaliśmy medaliony, odzyskaliśmy medaliony.
Ta. Który ja wszystkie zabrałam.
Ej, daj mi chociaż jeden.
A ty już masz jeden.
Błagam.
A który chcesz?
Byle jaki.
Dobra, dam ci ten. Ten ci dam.
Uuu, dziękuję.
5 graczy zostało.
Widzicie, co moi koledzy są mili.
Ej, poczekajcie, włączę inną muzykę. Nie, ja wolę raczej Orange Just.
Ile macie medalionów?
A o 0 XD.
2.
O.
Ja też mam dwa. No to jest cztery, a gdzie jest ostatni? Aha, Petera. Czemu Petera medalion znowu leży na ziemi?
Bo nikt tam nie leci.
A ja to już a to jeszcze nagrywasz? Teraz nagrywasz?
Nagrywam!
Intensywne szukanie typów w pociągu.
<laughs> Fajnie by było zabić typów jakieś, nie?
Kogo nie ma.
Ty, bo został...
Tak.
Ten, duo zostało. Ej, strzelali, strzelali! Mam! 116. Dead, Nino! Widzę tych dwóch typów! Dead!
Mam skara z celownikiem.
Pomóżcie, o to jest ostatni typek!
Dead!
Jest!
I takim oto sposobem wygrywamy grę w Fortnite.
Wygraliśmy gierkę.
Papa, widzowie!